To jest międzynarodowy konkurs organizowany przez Singularity University na całym świecie. Część z Państwa, część z Was już słyszała o tym e, konkursie, bo pierwszą edycję robiliśmy w Polsce w zeszłym roku. Bardzo fajną wiadomością jest to, że wygraliśmy go na całym świecie w zeszłym roku jako Polska. Otrzymaliśmy w naszej głównej siedzibie w San Francisco nagrodę i dlatego w tym roku organizujemy go dla całej Europy Środkowo-Wschodniej. Więc tu znowu zjadą się ciekawe startupy, które łączą technologię z elementami dobra sprawczości, żeby powalczyć, to będzie dziesięciu finalistów, czy dziesięcioro finalistów, żeby powalczyć o nagrody. I nagrody też są bardzo wyjątkowe w tym roku, bo oprócz naszej głównej nagrody, jakim jest dziesięciotygodniowy wyjazd na program akceleracyjny Singularity University do Doliny Krzemowej, ale w tym roku to będzie częściowo w Dolinie Krzemowej, a częściowo w jednym z naszych krajów partnerskich, jeszcze nie wiemy, który to będzie. E, oprócz tego będzie to, um, nagrodą główną będzie wstąpienie do zespołu startupów grupy Incredibles Sebastiana Kulczyka, który wspiera Sebastian Kulczyk. W zeszłym roku o dołączenie do tej grupy biło się ponad czterysta startupów, w tym roku jest to część również właśnie nagrody Global Impact Challenge. Będzie to też wyjazd we współpracy z Googlem i we współpracy z również Sebastianem Kulczykiem na dwa dni do Londynu, do, do kampusu, do Google for Startups w Londynie, na spotkanie z mentorami, inwestorami i żeby tego nie było za dużo, to jeszcze jedna nagroda to jest wyjazd do Helsinek na spotkanie, na taką moim zdaniem najciekawszą startupową konferencję, startupowe spotkanie w Helsinkach Slush. Część z Was pewnie zna, więc sama bym chciała być zwycięzczynią tego konkursu. siódmego października w Warszawie w, w Google for Startups będzie finał tego spotkania, posłuchamy, pooglądamy finalistów. Będzie też sporo wykładów i, i, i spotkań z jednej strony z inwestorami, będziemy rozmawiać o współpracy startupów z korporacjami i o tym, co się co nowego w trawie piszczy w tym temacie na całym świecie. Gorąco zapraszamy.